Siemanczko, cześć, witajcie z tej strony XER0 i witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Temat na dziś to ScreamKing1337 kiedyś versus dziś, więc mam nadzieję, że temat naprawdę was zainteresuje i że zostawicie łapkę w górę oraz subskrypcję wraz z dzwoneczkiem oraz dziękuję ostatnim osobom, które zasubskrybowały mój kanał i zapraszam was do oglądania. W dzisiejszym odcinku chciałem wam przedstawić jednego z najlepszych graczy pod względem PvP oraz parkoura. Oczywiście mowa tutaj o Scream Kingu, który naprawdę kiedyś był bardzo, bardzo popularny i był jednym z najlepszych graczy na serwerze hardcore. Historia Screama zaczyna się od momentu, kiedy wrzucił swój pierwszy filmik na kanale Scream vs DNKU. Była to po prostu sklejka, w której chciał pokazać, że tak naprawdę on nie cheatuje i tak naprawdę jest taki świetny w tym PvP, że po prostu nie ma żadnych wspomagaczy i gra naprawdę czysto. I wtedy pojawił się pierwszy odcinek, który naprawdę wielu osobom się spodobał i wiele osób dziwiło się, jak naprawdę on zakłada te swoje magiczne strefy na tych starych wersjach. Scream tak naprawdę wyróżniał się także jeszcze jedną bardzo ważną rzeczą. Bardzo dobrze montował swoje filmiki, bardzo dobrze dopasował swoje efekty, bardzo dobrze dobierał muzykę i tak naprawdę te filmiki z chęcią się oglądało. Sami możemy to zobaczyć podczas wtedy, gdy nagrywał serię z serwera Parkour skkf-a. Nagrywał wtedy naprawdę kilka świetnych filmików, a dodatkowo niesamowicie skakał, ponieważ wtedy te wszystkie super hard parkoury przechodziły się naprawdę, naprawdę trudno. I wtedy dzięki temu, że Scream naprawdę dobrze zmontował kilka filmików, pamiętam, że skkf wypromował go troszeczkę na live'ie, gdzie przybyło mu troszeczkę widzów i wtedy tak naprawdę wiele osób go poznało, w tym na przykład ja.
Jak sami wiecie, w tamtych czasach był także drugi bardzo dobry parkurowiec, który naprawdę bardzo dobrze skakał. Był to oczywiście Nolif, z którym Scream naprawdę rywalizował i bardzo często nagrywał różne wyzwania dla niego i naprawdę bardzo często nagrywali różne filmiki, w których pobijali swoje czasy, rekordy i naprawdę było sporo takich filmików na ich kanałach. Jak sami wiecie, Scream także grał na serwerze Hardcore skkf-a w różnych gildiach, takich na przykład jak Gildia Love, Gildia HASA czy także Gildia Atom. Wtedy oczywiście Scream grał praktycznie co każdą edycję, lecz pamiętam, że była taka przerwa, na której na kilku edycjach Scream miał bana, chyba bodajże za Inventory Tweaks, być może, i wtedy chyba grał pod innym nickiem, ale naprawdę bardzo dobrze sobie radził i bardzo często był także w topce na serwerze Hardcore, za co oczywiście mu gratuluję. I to byłoby na tyle. Jak sami wiecie, Scream aktualnie nie gra praktycznie na żadnych serwerach, niekiedy wbije na jakiś serwer typu Hiplay, niekiedy sobie chwilkę pogra, ale tak naprawdę ma bardzo mało czasu i tak naprawdę jakoś go super nie ciągnie tych klocków do grania na dzisiejszych serwerach, bo jak sami wiecie, że wygląda to naprawdę, naprawdę inaczej, a także też nie ma w sumie z kim grać, bo nie ma już takich osób, z którymi kiedyś w sumie grał, typu Gildia Love, czy tam Gildia HASA. Więc posłuchajcie, mam nadzieję, że ten odcinek Wam się spodobał, mam nadzieję, że dużo głupot nie powiedziałem, bo oczywiście nagrywam na spontanie jak zawsze. Ja Wam dziękuję bardzo serdecznie za obejrzenie tego materiału. Napiszcie w komentarzu, co chcecie obejrzeć w kolejnym odcinku i to byłoby na tyle. Wielkie dzięki za oglądanie i do zobaczenia. Trzymajcie się, cześć!